Na, na ten wpis tego samozwańczego veto, to nie my, jest odpowiedź liliowo-niebieskiej truskawki.
Jedziemy? To nie my.
Oni nie mają wet, a my tak. Bylibyśmy bogatsi, jakby nie blokowali inwestycji, a teraz lament.
Kto veto?
Wystarczy zrobić ranking wzrostu dochodów w procentach i wyjdzie, że my jesteśmy w czubie rankingu. My zablokowaliśmy jakąś inwestycję?
W jakim my czubie jesteśmy?
A ja nie wiem, o jaki czub tutaj chodzi. Czub.
Ten, co pisał.
No, ale zablokowałeś jakąś inwestycję w gminie?
A w gminie nie.
Bo ja nie.
A jeszcze się, <laughs> jeszcze się okaże, że mamy wpływ na konkordat.
Także dementujemy, nie zablokowaliśmy żadnej inwestycji.
Nie mamy zamiaru.
Kasanowa. O.
O mnie?
<laughs> Nie wiem, kasa, ale posłuchaj.
W tym wieku?
Kasanowa. Kasanowa. Oni nie mają wet, a my tak. Czyli to już jest, proszę Państwa, Kasanowa odpowiada truskawce. A jaką to niby inwestycję zablokowało veto? Komu to niby dochody tak mocno wzrosły? Aha, burmistrzowi.
<laughs> Na bole...
No, Kasanowa się popisał.
Na Bolec Info wzrosły.
I myślę, że to jest taka błyskotliwa analiza sytuacji.
Bole, bolec... <laughs> Bolec Info. Ale sam sobie odpowiedział.
Tak. Czyli Kas- Kasanowie dziękujemy.
Za dobrą pracę, za dobrą pracę burmistrzowi wzrosły dochody.
Broni veto. Komu to niby dochody tak mocno wzrosły? Aha, burmistrzowi. To chyba wszystko na ten temat.
Mnie nie.
Mnie też nie. Ciekawa. To chyba jakaś pani ciekawa. Nie, ja, cie, nie, ja.
A, byś powiedziała ciekawam.
Ciekawam, tak, ciekawa. Ja mam pytanie. Jaki wpływ na inwestycje ma veto w gminie Nowogrodziec? No to ja jako kobieta tej pani ciekawej, podejrzewam, że to kobieta, to odpowiadam y, krótko, żadne.
Jakbym był megalomanem, to powiedziałbym, że ohoho.
Żadne.
<laughs> Żadne nie.
Ktoś nazwany obiektywny.
A znowu veto. Obiektywny veto.
Obiektywny. Posłuchajcie. Veto to się nadaje na tarty chrzan. Veto się pcha...
Ostre.
Ostry, tak, no to czyli to chyba komplement. Veto się pcha na burmistrza i dlatego mąci, sieje jadem, szuka afer i wszystko widzi na czarno.
Całe? Ja też?
Jeśli pani z veto tak zależy na gminie, niech załatwi środki finansowe. Veto nie zależy na gminie, tylko na pensji burmistrza. Mam nadzieję, że ludzie się nie dadzą nabrać na te jej słówka przy wyborach w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Pani z veto zależy na gminie, to niech załatwi środki finansowe. No proszę Państwa, ktoś, kto trzeźwo myśli, yy, Jesteśmy stowarzyszeniem. Jakie my mamy możliwości załatwienia środków finansowych? Środki finansowe w budżecie są. Sztuką jest dobre gospodarowanie tymi środkami.
Mor- pre, premier Morawiecki siedzi u nas na kawie co drugi dzień, także wiesz, nie, nie, nie wyłgaj się. No.
Tak, u nas w veto.
Veto.
Tak. Yy...
I, i gadamy non-stop o gospodarce i jakby to zablokować.
Veto nie zależy na gminie. Proszę Państwa, bardzo nam zależy na gminie. Wszystkie te nasze działania, o których oczywiście, yy, no może nie w tym momencie powiem, to jest działanie dla ludzi. To jest działanie z ludźmi. Także yy, ten ktoś, kto się nazwał obiektywny, no myślę, że jest bardzo nieobiektywny.
<laughs> Na swój sposób.
Także na swój sposób. Obiektywny inaczej.
No.
I wraca Kasanowa.
No Jezu, ile, no, tylko o mnie będą mówić?
Ale ten Kasanowa, posłuchaj, każdy inny będzie lepiej dbał o rozwój gminy jak obecny burmistrz Relich. Gmina ma kilkadziesiąt milionów długu, ale jak Relich przejmował gminę po Szczerbieniu, było pięć milionów długu. To był lament, że gmina jest strasznie zadłużona. Ile my mamy teraz długu?
Ja pytałem w czasie kampanii wyborczej, to mnie pan burmistrz zbeształ.
Zbeształ cię.
Tak, mam nagrane na, na tym. Bo zapytałem się, ile mamy zadłużenia brutto, czyli to też yy, łącznie z Hydrotechem. To mówi, że nie ma określenia brutto, że się posługuje niewłaściwym tym nazewnictwem i nie ma takiego, nie powiedział mi już.
No ale nie powiedział, ile jest zadłużenia. No to też dobry y, sposób, żeby wybrnąć i nie odpowiedzieć.
Bo dług y, spółki Hydrotech jest też długiem gminy, żeby tego nie rozdzielać za bardzo.
No czyli po Szczerbieniu tutaj się dowiadujemy, że było pięć milionów długu, to był lament. No i teraz y, proszę spojrzeć do raportów o stanie gminy. Tam jest, przygotujemy materiał następny o zadłużeniu gminy. Wszystko jest w B I P-ie.
No ale jak kogoś interesuje bardzo, to może w ramach informa- dostępu do informacji publicznej sam się postarać.
Tak. Celestynowy Kaleus. Koleus? Koleus. Pochodzę z Nowogrodźca. Przez jakieś siedem lat mieszkałam, mieszkałem w Lubaniu. Z miłą chęcią wróciłem. Pomieszkajcie w mieście Lubań, masakra. Nowogrodziec nie ma się czego wstydzić, tylko jakieś statystyki nie takie w tym roku. Wiesz co? Ja myślę, że to jest...
No ale w kategoriach wstydu?
No, w porównaniu do Lubania to nie mamy się czego wstydzić. A czego się ma wstydzić Lubań w takim razie? No już nie, nie zostało napisane.
Nie wiem, tam pracowałem.
To co? To znasz Lubań?
Nie, fajne miasto.
No fajne miasto.
W porównaniu do...
Znaczy brak szczegółów, także ciężko jest tutaj się odnieść do tego, o co, o co, co autor miał na myśli.
No brak szczegółów, nie, trudno się odnieść. O co chodzi Koleusowi? M N B odpowiada Koleusowi. Bardzo wielu mam znajomych w Lubaniu i jakoś żaden z nich nigdy nie powiedział, że jego marzeniem jest zamieszkanie w Nowogrodźcu. <laughs> Chyba wszystko na ten temat.
Pewnie, pewnie nie wie, co to Nowogrodziec.
Czy mieszkańcy lub... No nie wie, gdzie jest Nowogrodziec w ogóle.
Pewnie nie wie, co to jest Nowogrodziec.
Aha, co to jest Nowogrodziec? Mieszkaniec Lubania.
Jak to, jak to jest fajnie.
No zapraszamy.
Piąt, piąte czy szóste miejsce od, od końca w rankingu gmin to jest, to jest coś.
Tylko proszę Państwa, zapraszamy, proszę Państwa, do Nowogrodźca, ale nie palcie za sobą mostów, żebyście mieli po czym wracać.
To jest coś. A jak most spalisz betonowy?
Aha. I kolejny komentarz. Różowa Magnolia odpowiada Koleusowi. Przypominam, że Koleus to jest ten ktoś, który z taką, z taką przyjemnością wrócił do Nowogrodźca i siedem lat mieszkał w Lubaniu.
sześć złotych kosztuje.
A może chciałbyś zamieszkać na jakiejś wiosce w gminie Nowogrodziec? To zapraszam do Zebrzydowej za przejazd kolejowy, tam gdzie były zakłady pracy. Drogi, kocie łby i szutrowe. Zero oświetlenia, brak chodników. Kałuże po kilkadziesiąt metrów, brak kanalizacji. Wzdłuż drogi gminnej usypany wał z gruzu i ziemi aż do samej jezdni. Chaszcze i krzaczory. Ludzie mieszkający w tym ostatnim budynku boją się po zmroku wracać z pracy.
To powinno trafić do folderu turystycznego.
No i
Zaraz będą się...
jakiś survival czy szkoła przetrwania w gminie Nowogrodziec.
Nie, zobaczysz zaraz Ameryka, nowoczesna Azja, wszystko będą zjeżdżać.
Tutaj, żeby zobaczyć pierwotną, y, pierwotny, <laughs> no chyba tak, tak.
No to jest, no, no kto się oprze takiej reklamie? Kto się, to jest, to jest czysty materiał na folder, tylko zdjęcie, zdjęcia dołożyć, zdjęcia dołożyć z tego, z Dubaju.
Czysty materiał, żeby szybko uciekać z survivalu z Dubaju i porównać.
No i będzie.